Witajcie, z tej strony Piotr, a to jest 23. gameplay z gry LEGO City Undercover. W tym odcinku właśnie rozpocznę właśnie, no znaczy cutscenka oczywiście była w poprzednim odcinku do tej misji dzisiejszej, więc dobra, w tym odcinku rozpoczynamy kolejną misję, która obecnie się rozgrywa gdzieś w kanałach, gdzieś pod ziemią, pod tym całym tym posiadłością Foresta Blackwella. Dobra, tu widzę, że jakiś jest dźwig, to go rozwalę. Okej. No dobra, no to idziemy dalej. Tu muszę w sumie to rozwalę i właśnie parkour tutaj zbuduję. No bo inaczej się nie dostanę tam na drugą stronę. No chyba, że jakbym miał benzynę do astronauty, to wtedy tak, ale nie mam na razie benzyny. Benzyna oczywiście, że odblokuję jakoś przedostatniej, czy coś w tym stylu misji. Nie wiem, nie wiem. Dobra. Tu zaraz to szafkę rozwalę i te drzwi z tymi deskami. Dobra. Dobra, jedno z czterech rozwaliłem, to jeszcze tutaj te drzwi rozwalę. To znaczy te deski.
It's weirdly quiet around here. Maybe Blackwell security guys are on holiday.
Dobra, tu chyba jest, chyba mogę tego dzwonka chyba rozwalić. Zaraz zobaczę. Oczywiście, że mogłem, tylko że nic za niego nic nie dostałem. Dobra, no to idę dalej. Tak na szybko ten etap przejść, bo ich będzie chyba 3 etapy, czy 4, nie wiem. W każdym razie, no właśnie, to też może... Nie no, tych rur, że jak w wodzie się pływa, to nic nie można... Niczego nie można rozwalać, niestety nie. Tylko coś w sumie zobaczę, czy to są jakieś te monety może, czy coś. No tak, są jakieś, ale...
Nie, to w ogóle bez sensu to pływanie. Nic ciekawego. No tam jakieś są monety, ale jakoś mi się nie chce tam pływać. No i teraz muszę płynąć do samego brzegu, ojeju. Do tej drabiny właśnie. Okej. Ojeju, i jeszcze spadłem, no. No co za jakaś dziwna ta woda. Dobra.
Or maybe not.
No jest trzech właśnie tych kolesi. Dobra. A tego to w sumie... O. Wywalę go tu. No i jeszcze ten sobie w taki sposób, dobra. No i też zapełniałem pełen pasek monetami. Okej. No to super, dobra. Tu widzę, że muszę ogień ugasić, tylko coś widzę, że tu coś jeszcze jest. Dobra, w sumie nic ciekawego nie było. Dobra, no to gaszę te ognisko. Dobra, i w sumie od razu przekręcę ten zawór, żeby wodę zakręcić. O, właśnie. Dobra. Tylko żeby mi ta woda tutaj się nie wylała. Oby. Dobra, no to biorę ten linę z hakiem i przelecę na drugą stronę. Tylko muszę się rozbujać. Dobra. W sumie od razu wezmę te drzwi z tymi deskami. Dobra. No i tu jakaś dźwignia. Tak, i woda właśnie. Tak myślałem. Dobra.
No, taka, powiedzmy taka fizyczna winda, o. Tak, tylko że spadłem, no. To dobrze, że drabinę zbudowałem. To w sumie blisko, bo tak to bym musiał tam półpływać przez pół odcinka do tamtej drabiny, no. Ech. Dobra, tu jakaś skrzynka i takie tam, dobra. A tych to o. Niech tam sobie leżą. Niech sobie popływają. A temu to się zakręciło w głowie. <laughs> Dobra, no to budujemy skrzynkę jakoś i... Dobra, zaworu nie mam, tej dźwigni nie mogę jakby ją... No wiecie, ją przełączyć czy jakoś tak. Tylko co pierwsze to muszę właśnie tę skrzynkę jakby odblokować. No już się pomyliłem. Dobra. Czerwony, żółty, niebieski i zielony. No i ciekawe, czy z tej skrzynki jakieś klocki magiczne mi wypadną, czy coś. No właśnie, tak jak mówiłem. Dobra. No, moneta, monetka, dobra. No to przełączam to dźwignię. No i jeszcze raz. No i teraz... Nie wiem, co teraz przed chwilą się działo, dobra. Nieważne. No, jest winda na górę. No to w końcu. To w końcu będę mógł tam przejść na drugi etap misji. W sumie nagrałem 8 minut odcinka już, bo wiem, że na końcu misji tej to właśnie będę chyba musiał przez pół, chyba przez kilka minut, no przez pół miasta chyba jechać na skuterze jakimś, z tego co mi się wydaje. Dobra, to tutaj wezmę tą skrzynkę. Tak, tylko że policjant nie ma łomu akurat, więc muszę tym złodziejem. Dobra, jeszcze jedna ostatnia skrzynka to właśnie tam jest. Tylko nie wiem, gdzie ten teleporter jest.
Bardzo dobre pytanie, o. Tu odznakę dostałem nie wiadomo za co, ale dobra. No, doniczkę zbudowałem. Dobra. No to podlewamy kwiatki i idziemy na górę. No, się wspinę, znaczy się powspinam trochę na górę. Dobra. Pierwsze tutaj wezmę. Tu od razu wejdę. No, akurat. Trochę dziwne to, ale dobra. Okej. I się otworzyły kratki i mogę tę skrzyneczkę wziąć. Super. Dobra, nie, na razie nie będę tej windy włączać, bo jeszcze może coś tu jest chyba. Zaraz właśnie zobaczę. O, coś mi to, fajnie mi to się zapowiada, mi się wydaje. A konkretnie mówiąc, chyba na coś wpadłem, a dokładnie mówiąc, chyba zaraz sami się przekonacie, o co mi chodzi. Czyli właśnie... A nie, to ja myślałem, że to czerwony klocek, ale się pomyliłem. Dobra, bo czerwony klocek na tym etapie misji na razie go nie ma. Dobra, no to wezmę ten teleporter i w sumie jak tu jestem od razu, to w sumie przy okazji to odblokuję jednego tego motora. Brzęczyk. Ale śmiesznie on jest nazwany, dobra. To jeszcze tu tak na szybko tą szafkę otworzę i jeszcze coś tam po drugiej stronie coś było. No i drugą część odznaki policyjnej dostałem. Dobra, no to się tepnę tam. No znaczy się przeteleportuję. Dobra. Okej. A, to jest jakaś linka, okej. Aha. No to w sumie nic ciekawego, tylko się wrócimy tak jakby do środkowego punktu.
Dobra, no to jeszcze przez most muszę przejść. Więc jedziemy na górę.
Okay, Chase. Don't take anything too valuable. Just find something shiny that Vinny will like. If I was a secretive billionaire, where would I hide my vault?
A, to chyba jest drugi etap misji. Mi się wydaje.
Oh, right.
Dobra. O, ktoś do nas dzwoni. Tylko jak to się włączało?
Chase, some guys came out of nowhere and are after me. I'm trying to lead them away from you. Hurry up!
Okay, I'll grab the stuff and get out of here.
Dobra, nie wiem, co ten Vinny gadał. Znaczy nie wiem, czy to Vinny, czy jego brat. Już mi się nazwę, mi się mylą tych postaci, ale dobra. Nie wiem, o czym on gadał. W każdym razie to muszę właśnie za tymi drzwiami jest jakiś tam skarb tego Foresta Blackwella, czy coś w tym stylu. I Chase musi jakby go ukraść, tylko nie wiem, no bo trochę to śmiesznie to wygląda, skoro niby jakby uciekał to na motorze, no to jakby całe te złoto by miał ze sobą zabrać.
How does chopsticks go again?
No, ciekawe pytanie. Ale jako będziecie oglądać ten odcinek do końca, to się oczywiście się dowiecie, bo chyba mi się wydaje, że tą misję no chyba zacząłem w tym odcinku, ja chyba skończę, nie wiem, nie wiem. Pewnie tak. Dobra. No tylko, że te chodzenie z tymi skrzynkami jest jakieś takie wolne, no. Dobra. Jeden przycisk aktywuję. Tak, tylko czy mam... O. Akurat to miałem w zapasie czerwony kolorek.
Only one more layer protecting the vault.
Dobra. No i trzech ochroniarzy to przyszło.
Uh-oh, company.
Towarzystwo. Dobra, to w sumie tego zakanonkuję. <laughs> Dobra, no to...
Yeah, that won't attract more attention.
Nie. A, okej. Dobra, chyba ta muzyka chyba jest bez praw autorskich, jak się nie mylę. Dobra, tu jakiś ten obraz jest, to go rozwalę. Może znaczy...
Tak, tylko jak mam go... Dobra. Aha. No i jeszcze raz muszę tą wleźć. No co jest? Dziwne. Nie mogę tego obrazu. Zaraz, jakoś to się ustawię. Dobra. No i pewnie jakiś ten. No. Okej. Czyli jakby już mogę jakby te drzwi otworzyć, ale jeszcze nie będę ich włączać, znaczy ich otwierać, bo jeszcze tutaj jest sporo do rozwalenia i takich tych rzeczy. No znaczy wiecie, no. Sporo tutaj tego jest, bo mogę coś jeszcze, jakieś tam postaci, nie postacie, czy nawet czerwony klocek odblokować. Ale nie wydaje mi się, żebym czerwony klocek w tej misji odblokował, bo raczej on jest zablokowany, bo nie mam odpowiedniej postaci, czyli na przykład takiego elektryka. Dobra. A w sumie po co to robiłem? Ojej. Dobra, w sumie nieważne. Czerwony zamieniłem na czerwony. <laughs>
See? Now that's a sensible place to hide a vault.
No w tym... No niby też skarb, ale w postaci samochodu. Dobra, to jest potrzebny Rex, więc ten... No wiecie, no ten cały ten Rex Fury, jak go odblokuję... No odblokuję, tylko że nie odblokuję go w jakiejś misji czy coś. Tylko po wszystkich misjach, po ostatniej misji wtedy go odblokuję. Dobra, no to co to? O, dobra, jeszcze fortepian tu wezmę. Dobra, i trzecia część odznaki policyjnej dostałem. Dobra, tu jeszcze widzę, że coś mogę otworzyć. Ale dziwne trochę takie drzwi, co nie? Że niby takie drzwi na balkon.
Dobra, i co tu jeszcze ciekawego jest? No i czwartą część odznaki policyjnej dostałem. W sumie no to mam tak, dwa pojazdy odblokowałem i cztery części odznaki policyjnej, czyli całą odznakę policyjną zdobyłem. Tylko nie wiem, gdzie ten czerwony klocek jest, co prawdę mówiąc. Mi się wydaje, że tu za tymi właśnie tymi deskami. Tak mi się wydaje. Bo coś tam się błyszczy, ale nie wiem, nie wiem. A ten kabel, gdzie on? A, dobra, nie, bo tam jest jakiś przełącznik pewnie. I bo tutaj jest postać, więc dobra, nieważne. No to otwieram te wrota całe.
Open sesame! Or just open, if you have a nut allergy.
No właśnie, sezamie, otwórz się.
Whoa, that looks like a lot of money.
Dobra.
No wonder Vinny's had his eye on this place.
Ale ile tego złota tutaj jest? To rzeczywiście ten Forest Blackwell taki bogaty on jest.
Who are you?
Intruder escaping. Sentinels pursuing.
I taka scenka będzie oczywiście śmieszna. 50 naraz.
I have a visual.
50 na jednego.
He's getting away.
Perfect.
No tak jak mówiłem.
Here we go.
Sentinel 2, get after him. Go, go, go! Don't let him escape.
A ten Chase na motorze, a ten na rowerze jedzie.
Faster!
Okej, więc posiadłość Foresta Blackwella, włamanie, poziom ukończony. 4 fragmenty odznaki policyjnej dostałem. No znaczy, odblokowałem, znaczy. Odblokowałem właśnie tego brzęczyka i jakiegoś zwiadowca. No i pełen pasek monet uzupełniłem. No to ciekawe, ile tych złotych klocków. No, 3 złote klocki dostałem, dobra. Więc kontynuuję tryb fabularny.
No i właśnie jak mówiłem, przez pół miasta muszę gdzieś jechać.
Chase, I'm still trying to shake these guys off. Did you get out?
Yeah, but I've got company too.
Okay. Meet me at the south end of Promenade Gardens in downtown.
Right.
No super. Tylko w sumie to bym mógł przesiąść się do jakiegoś innego motora czy pojazdu, który ma turbo, bo mi się nie chce tym motorem przez pół miasta jechać bez turba, no halo. Bo no właśnie, z tego co właśnie sami widzicie, to wam powiem, że on nie ma turba, więc tego napędu znaczy. Więc trochę tak, ale w sumie już to prawie już jestem. W sumie niby się wydaje, że droga jest że jest długa droga. A tak naprawdę tylko zajmuje 2 minuty, żeby dojechać tam. Jak tylko żebym to nie uderzył w jakiś inny pojazd. Dobra. No to tutaj zaparkuję. No właśnie, no to jeszcze trochę to będzie trochę tej bijatyki. W sumie. Dobra, jednego zagangowałem, ale... Dobra, tu wezmę coś takiego. Dobra, tu... No, a tych trzech to niby skąd oni się wzięli? Ja nie wiem, jak oni stamtąd przyszły. Dobra, o, trzech naraz powaliłem. Dobra. No co? No wiecie co, żeby nie rozwalić to. No już naprawdę. Zaraz jak wam tam normalnie... O. Jeszcze jeden się dostał. To szybko to pójdzie w sumie. <laughs> No i sobie furgonetka sobie pojechała. Dobra, ktoś do nas dzwoni.
Mo, are you near Promenade Gardens yet?
I wish. These bozos had people waiting for me at the docks, so I ain't gonna be there anytime soon. Get to Vinny's. I tried calling him, but he didn't pick up. Not even just to yell at me. That ain't usual, Chase.
I'll make sure he's okay.
Okej. Więc teraz muszę się udać do lodowego salonu tego Papalarca, czy jak to się nazywa, nie wiem, bo ta dzielnica, co
No, don't do that.
ta lodziarnia jest, to właśnie to jest francuska dzielnica, jakby ktoś z was nie wiedział. Dobra, tylko jakiś złapę, to jakiś pojazd, o. W sumie pokażę wam, jak działa taksi właśnie w LEGO City Undercover. Czyli właśnie tak to działa, że jak teraz mam wyznaczony punkt docelowy, czyli zaznaczony trasę, no to jak wsiądę do taksówki jako pasażer, to wam powiem, że ja to taksówką nie kieruję. Dlaczego? Bo kierowca jest inny, ktoś inny kieruje, a ja jestem jako pasażer wsiadłem. I taksówka w taki sposób działa, że jak się wsiądzie i się wybierze jakiś docelowy punkt na mapie, no znaczy jak trasę się tam ułoży, znaczy docelowy punkt na mapie, no to taksówka jedzie po wyznaczonej trasie i nie trzeba to taksówko sterować, więc tak jakby darmowa podwózka. Ale dobra, a w sumie chwila, a już tam pojechała, dobra już. Może jak będę przechodzić na 100%, to wam pokażę, jak to działa jak już ta taksówka już dotarła na miejsce.
Sorry, it's an emergency. Whoa!
Ale dobra, to może innym razem. No, w sumie jeszcze tutaj się załapię. I no. Dobra,
I can't wait that long.
tylko nie wiem, czy... Ale wiecie co?
Fire department are training up some
Jaki ten kierowca mądry, no?
I should not.
Jak wsiadłem do taksówki, to normalnie ominął jakiś tam samochód zielonkawy bez problemu. No, dziwne. Dobra. Aha. A już myślałem, że tam dalej pojedzie. Ale jak sami widzicie, właśnie ta taksówka właśnie w taki sposób działa, że nas wysiada,
I should get a juice.
Have somewhere I need to be.
że się... Dobra, nieważne. Dobra, to w ogóle to przejdę do fabuły może, do trybu fabularnego. Bo jak gadam o taksówce, to tutaj kolejna misja czeka. Dobra, to ja tam wejdę.
Ale to kolejną misję rozpocznę oczywiście w następnym odcinku.
I wonder what was stolen from Forrest Lot.
Dobra, bo coś jeszcze słyszałem, że chyba tu na górze jest chyba ta świnka chyba, czy jak się nie mylę. W sumie to ja bym się nie zdziwił, bo...
Should be spending off doing something more constructive.
A, to jest potrzebny dynamit. No, rzeczywiście tam na górze jest tam świnka. Ale dobra, w sumie to świnkę wezmę, jak będę przechodzić grę na 100%. Dobra, tą misję kolejną wezmę w następnym odcinku, ją wykonam. Okej, więc jeśli spodobał Ci się ten gameplay, zostaw oczywiście łapkę w górę. Zasubskrybuj mój kanał, żeby nie przegapić nowych odcinków z gry LEGO City Undercover. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!
Hi there.